Nie jest tajemnicą, że w Tańcu z Gwiazdami dużą popularnością cieszą się oczywiście gwiazdy, ale także tancerze. I tutaj wielkie powroty. Jan Kliment, twój kolega, wraca do gry.
Tak, no dla mnie, no właśnie, no ale to, to dobrze, bo to idzie w parze i to zawsze jest, jak idzie się w parze, to jest większa siła, ale, ale tak naprawdę no e, cieszę się, że ja, Janek wraca i do rodziny tego naszego tańca.
I to jeszcze z ukochaną.
E, będę go oczywiście też w jakiś sposób, śmieję się, wspierał, że jeżeli będzie już tam w połowie nie mógł choreografii, to niech mi pomacha, to ja przyjdę i mu pomogę, żeby zmienię. Nie, no oczywiście to jest śmiech, e, ale, ale mm, E, wiem, że na pewno teraz w ich przypadku, kiedy są rodzicami Krystianka, na pewno też to będzie w jakiś sposób uciążliwe. Ja w ciągu tygodnia mam troszeczkę więcej czasu, więc od razu wam mówię, Janku i Lenko, że wujek Rafał może się Krystiankiem zająć, jeżeli będziecie potrzebowali więcej godzin spędzać na sali treningowej.
Mega z ciebie kolega. A powiedz mi, co sądzisz o takich komentarzach na temat Janka Klimenta, że jego czasy już dawno minęły?
O, dla mnie to jest w ogóle jakaś e, farsa i w ogóle masakra, jeżeli ktoś takie rzeczy pisze. E, jest to tancerz e, utytułowany, człowiek, który tak naprawdę ten program zna bardzo dobrze, jest legendą tego programu, jest ikoną, więc jeżeli ktoś tak mówi, to nie ma pojęcia na ten temat i, i zwykłej zawiści i zazdrości po prostu tak mówi. I tyle.